Za chwileczkę dziewczyny będą w samych tylko biustonoszach, powiedzmy, i resztę odzieży będą miały na sobie i zobaczymy, jakie błędy i czy jakieś błędy popełniają. Natomiast już z tego, co ja widzę pod bluzeczkami, przypuszczalnie jednak tych błędów troszeczkę jest. Błędy, które są najczęściej popełniane przez Polki. Te problemy pozostają podobne i zbliżone. Natomiast przyjrzymy się oczywiście każdej z tych trzech dziewczyn z osobna, żeby zobaczyć, jak można ten stanik dobrać lepiej. I tutaj już teraz widzimy dziewczyny w samych staniczkach, z których żaden nie jest niestety dobrze dobrany, <laughs> tak jak podejrzewałam. Przy czym tutaj też jest tak, że obwody, które dziewczyny noszą, są często trochę za luźne, właśnie tak jak przeważnie to się dzieje, i miseczki są trochę za małe. Z uwagi na to, że każdy biust ma swoją specyfikę, każda wielkość biustu. Troszeczkę inna, inne błędy popełniamy, gdy mamy średni biust, trochę inne, gdy mamy biust niewielki i inne znowu błędy popełniają dziewczyny i kobiety z dużym biustem. Także za chwileczkę rzeczywiście po kolei omówimy wszystkie dziewczyny. Proszę zobaczyć, z tyłu jest ten sam problem, co u większości pań, czyli znowu stanik dobry jest dopiero zapięty na ostatnią haftkę. Stanik wydaje się być dobry, natomiast wystarczy z boczku zobaczyć na fiszbinę. Ona tutaj układa się na piersi, powinna być za nią. Natomiast miseczka, która się wydaje być dobra, po skróceniu ramionczka proszę zobaczyć, co robi z piersią. Prawda? Jest taka nierówność, wybrzuszenie. To znaczy, że ten stanik również nie jest dobrze dobrany.